Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek.
Dziesięciu najbogatszych przed czterdziestką. Magazyn Wprost opublikował prestiżowy ranking młodych milionerów, którzy nie ukończyli jeszcze czterdziestego roku życia. W zestawieniu dominują osoby związane ze sportem, takie jak Robert Lewandowski, Iga Świątek czy Agnieszka Radwańska. Tegoroczne wyniki przyniosły zaskakujące zmiany w czołówce, a liczba młodych miliarderów, czyli takich Polaków, którzy zgromadzili co najmniej miliard złotych majątku, nie ukończywszy nawet czterdziestu lat, wzrosła aż do siedmiu. W tym roku, by znaleźć się w gronie najbogatszych przed czterdziestką, konieczne było posiadanie majątku o wartości co najmniej sześćdziesięciu sześciu milionów złotych, a to aż o czternaście milionów więcej niż rok temu. Tym, co cieszy, jest fakt, że w gronie najbogatszych są nie tylko osoby, które majątek odziedziczyły i co najwyżej go pomnożyły, ale również self-made meni, czyli młodzi Polacy, którzy po prostu mieli pomysł na intratny biznes i teraz widzą tego rezultaty. Na dwudziestym dziewiątym miejscu pojawiła się trzydziestodwuletnia Iga Świątek, której majątek wynosi sto dwanaście milionów złotych. Młoda tenisistka szybko zyskała popularność nie tylko na korcie, ale i w biznesie, dzięki licznym kontraktom sponsorskim i nagrodom finansowym. Tuż za nią na trzydziestej pierwszej pozycji znalazła się Agnieszka Radwańska z majątkiem sto cztery miliony złotych oraz Grzegorz Krychowiak, który zgromadził sto sześć milionów złotych. Chociaż jego klubowa pensja może by na to nie wskazywała, ale podkreśla się, że Krychowiak jest obok Roberta Lewandowskiego najbardziej aktywnym biznesowo piłkarzem w Polsce i skutecznie inwestuje swoje środki, zwiększając tym samym swoje zasoby finansowe. Jesteście ciekawi, jak wygląda pierwsza dziesiątka? To zobaczmy. Numer dziesięć. Marcin Gortat. czterysta osiemdziesiąt milionów złotych. Marcin Gortat, były koszykarz N B A, zajmuje dziesiąte miejsce z majątkiem wynoszącym czterysta osiemdziesiąt milionów złotych. Tegoroczne zestawienie jest dla niego ostatnią szansą na udział w rankingu. W przyszłym roku ukończy bowiem czterdzieści lat. Numer dziewięć. Maciej Popowicz, trzydzieści dziewięć lat, pięćset osiemdziesiąt pięć milionów złotych. Twórca portalu nasza klasa kropka p l studiował w Instytucie Informatyki Uniwersytetu Wrocławskiego. Został jednym z najmłodszych polskich milionerów po tym, jak w dwa tysiące siódmym roku sprzedał niemieckiemu funduszowi Venture Capital European Founders dwadzieścia procent udziałów Naszej Klasy, której całkowita wartość oceniana była wówczas na piętnaście milionów złotych. W tym samym roku otrzymał Nagrodę Człowieka Roku Polskiego Internetu w wyniku głosowania Akademii Internetu w ramach Webstar Festival.
Numer osiem. Robert Lewandowski, trzydzieści sześć lat, siedemset dwadzieścia trzy miliony złotych. Anna i Robert Lewandowscy to najsłynniejsza sportowa para w Polsce. Zapewne również jedna z najbogatszych. Jak podaje wprost, znaczący wkład w tę kwotę ma roczna pensja Roberta Lewandowskiego w Barcelonie, która wynosi około dwadzieścia jeden milionów euro, czyli ponad osiemdziesiąt milionów złotych.
Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał.
Numer siedem. Jan Bobrek, trzydzieści trzy lata, jeden miliard sto milionów złotych. Rodzina Bobrek jest znana w Szczecinie od wielu lat. Jan Edward Bobrek w branży paliwowej działa od dawna, zaś na początku dwudziestego pierwszego wieku jego nazwisko przewijało się w aktach tak zwanej afery paliwowej. Jego debiutujący w tym zestawieniu nieco ponad trzydziestoletni syn kieruje dwoma spółkami Arcturus i Octan Energy. Numer sześć. Wiesław Jakub Wawrzyniak, trzydzieści sześć lat, jeden miliard sto milionów złotych. Właściciel firmy A W W specjalizuje się w produkcji etanolu i bioetanolu na rynki chemiczne, spożywcze i farmaceutyczne. Zaczynał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku od otwarcia pierwszej hurtowni alkoholi. Dzisiaj ma własne marki wódek i likierów takie jak Jarzębiak, Alaska, Eskimo czy Kalisia. Numer pięć. Tomasz Furman, czterdzieści lat, miliard czterysta pięćdziesiąt milionów złotych. Tomasz Furman jest współwłaścicielem Aflofarm. Do Aflofarmu należą takie marki jak Rutinacea, Opokan, Desmoxan czy Neomag. Swoich marek na rynek firma wprowadziła aż sto piętnaście. Firma zatrudnia ponad tysiąc pracowników i sprzedaje produkty do trzydziestu krajów. Tomasz Furman w dwa tysiące ósmym roku ukończył Wydział Prawa i Administracji Uniwersytetu Łódzkiego, pisząc dysertację na temat używacz uprzedni znaku towarowego pod kierunkiem profesor doktor habilitowanej Urszuli Promińskiej. W Aflofarmie sprawuje nadzór nad prawnymi aspektami funkcjonowania spółki w kraju i poza granicami. Odpowiada również za działania komunikacyjne oraz za projekty z zakresu C S R. Członek zarządu Aflopa Nieruchomości Spółka z o o. Numer cztery. Mateusz Juroszek, trzydzieści siedem lat, dwa miliardy złotych. Mateusz Juroszek stoi na czele bukmacherskiego potentata i wraz z rodziną posiada całość udziałów w spółce S T S zajmującej się zakładami sportowymi. Syn Zbigniewa Juroszka, właściciela firmy deweloperskiej Atal, Mateusz Juroszek jest absolwentem Wydziału Zarządzania Strategicznego Akademii Leona Koźmińskiego w Warszawie. Ukończył studia na kierunku zarządzanie i marketing o specjalności zarządzanie strategiczne.
Numer trzy. Tomasz Domagała, trzydzieści dziewięć lat, dwa miliardy sto milionów złotych. Podium z majątkiem dwa miliardy sto milionów złotych zamyka Tomasz Domagała. trzydziestodziewięciolatek kontroluje dwie spółki giełdowe, Grenewie i Zamet. Zarobione pieniądze inwestuje w nieruchomości, stojąc między innymi za powstaniem dwóch najwyższych biurowców na Górnym Śląsku, K T W jeden i K T W dwa w Katowicach. Tomasz Domagała jest absolwentem Uniwersytetu Stanforda w U S A, Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie oraz University of Loughborough w Wielkiej Brytanii. Numer dwa. Paweł Grzegorczyk, czterdzieści lat, dwa miliardy trzysta milionów złotych. Drugie miejsce w zestawieniu uzyskał Paweł Grzegorczyk. Jego Keno Energy stało się nie tylko największą firmą w branży fotowoltaicznej w Polsce, ale jest też jednym z największych dystrybutorów sprzętu w tej branży w Europie. Numer jeden. Sebastian Jabłoński, trzydzieści cztery lata, pięć miliardów trzysta milionów złotych. Największym zaskoczeniem okazał się debiut Sebastiana Jabłońskiego, który z majątkiem wynoszącym pięć miliardów trzysta milionów złotych objął pierwsze miejsce. Jabłoński jest założycielem Respect Energy, firmy zajmującej się produkcją i sprzedażą zielonej energii, która w krótkim czasie stała się jednym z liderów w tej branży. Jak podkreśla magazyn Wprost, nigdy wcześniej w historii rankingu żaden z uczestników nie zdołał tak dynamicznie wejść do grona najbogatszych Polaków. Zaledwie dwa lata temu nazwisko Sebastiana Jabłońskiego nie figurowało nawet w pierwszej setce. Takie pieniądze na pewno robią wrażenie. Czasami są to majątki odziedziczone, ale bardzo często ich posiadanie i pomnażanie to efekt ciężkiej pracy i intuicji. Nie wiem jak wy, ale my nie mamy nic przeciwko, żeby kiedyś się na takiej liście najbogatszych znaleźć. Zasubskrybujcie nas i czekajcie na kolejne zestawienia naj.